Słychać mnie? Słychać czy nie słychać? Tak, słychać. Dobrze. Dzisiaj trzecie i jednocześnie ostatnie rozważanie z tego naszego minicyklu pomiędzy cyklem opartym na psalmach dotyczącym emocji, a cyklem przedświątecznym. Taki maleńki cykl nam wszedł i zatytułowaliśmy go Wielkie pytania wielkich filozofów. Kto był na poprzednich dwóch naszych nabożeństwach, to wiecie, że mamy za sobą rozważania dotyczące dwóch pytań. Pierwsze pytanie dotyczyło tego, kim jestem, a ono było powiązane z tym, skąd pochodzę. Bo w zależności od tego, co myślę o tym, skąd pochodzę, takie będę miał również przekonanie odnośnie tego, kim jestem. Drugie pytanie, nad którym się zastanawialiśmy, to było pytanie, po co istnieję? Skoro jestem, to czy moje istnienie ma jakiś sens, jakiś cel, czy też po prostu sobie istnieje? To były dwa pytania, którymi zajmowaliśmy się na poprzednich dwóch naszych spotkaniach, rozważaniach. A dzisiaj trzecie z cyklu tych wielkich pytań to jest pytanie, dokąd zmierzam. Możemy zastanowić się nad tym, że to pytanie, dokąd zmierzam, ono powiązane jest z pewnymi przemyśleniami, które gdzieś w naszych głowach się pojawiają. Na przykład, czy istnieje życie po życiu? Kiedyś taka książka została napisana pod tytułem Życie po życiu. Czy w ogóle coś jest? Czy kiedy umiera moje ciało, czy jest jakaś egzystencja dalej? Czy coś dalej pozostaje? Czy może ten świat jest wszystkim, co może istnieje? Może nie ma nic więcej? Może ten świat nie wiadomo skąd się wziął, nie wiadomo dlaczego zaistniał, nie wiadomo po co istnieje i nie wiadomo dokąd tak naprawdę będzie zmierzał. Co jest tak naprawdę tą ostateczną rzeczywistością? Oczywiście takie pytania pojawiały się i pojawiają i będą się pojawiać. Ruszam. Już mogę dalej? Dobra, dziękuję. To się wytnie, jak mówią, tylko może troszkę ciszej, bo teraz to sam siebie zagłuszam. Takie pytania pojawiały się, odkąd ludzie zaczęli się zastanawiać nad sensem swojego istnienia. Jest takie powiedzenie, które myślę wszyscy znamy: kto pyta, nie błądzi.
Jak wiecie, ja mam taką tendencję, kto mnie trochę bliżej zna, że lubię wsadzać kij w mrowisko i lubię trochę prowokować. I tak pomyślałem sobie, że to stwierdzenie, kto pyta, nie błądzi, tak nie do końca jest zgodne z rzeczywistością. Ponieważ nie zawsze jest to prawdą, ponieważ wszystko zależy od tego, kogo zapytamy. W jaki sposób zapytamy. Można pytać i na przykład uzyskać błędną odpowiedź. Ktoś wysiada na dworcu nowym, pięknym, wspaniałym nowym dworcu głównym w Olsztynie i pyta się, którędy dojść na ulicę Warmińską? I może dostać odpowiedź, a wie pan, to trzeba przejść przez ten wiadukt i tam pan będzie szedł cały czas prosto, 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 aż pan dojdzie do Dobrego Miasta albo do Lidzbarka Warmińskiego. No, bo ktoś błędnie wskazał drogę. Można pytać, dostać błędną odpowiedź i w rezultacie ta błędna odpowiedź pociąga za sobą kolejne błędy. I niestety cały kłopot polega na tym, że my jako ludzie bardzo często szukamy odpowiedzi u osób, które tych odpowiedzi nie bardzo, które tych odpowiedzi nie znają albo nie bardzo wiedzą, jak jest, ale odpowiedzi dają. W rezultacie czasami można popaść w poważne tarapaty. Można oczywiście też zapytać kogoś, kto wie i usłyszeć prawidłową odpowiedź, ale zrobić i tak po swojemu i wybrać inną drogę. Efekty będą generalnie takie same, czyli nie dojdzie się tam, gdzie się chciałoby dojść. Wielcy filozofowie zadawali wielkie, dobre, można powiedzieć, ważne, wspaniałe pytania, jednak udzielane przez nich odpowiedzi już niekoniecznie były tak samo dobre i tak samo wielkie jak pytania, które zadawali. Dlaczego? Ano bardzo często dlatego, że odpowiedzi szukali, to powinniśmy już pamiętać z poprzednich dwóch rozważań, odpowiedzi szukali w samych sobie, w świecie, który nas otacza, może u innych ludzi, którzy wydawali się mądrzy. I efekt był taki, że nie zawsze te odpowiedzi były dobre. Jedni byli przekonani, że z chwilą śmierci człowiek przestaje istnieć, że wszystko, co mamy, to jest to, co mamy tu, czym żyjemy tutaj, że potem człowiek rozpada się na proch, na atomy, jak niektórzy by powiedzieli, i na tym koniec. Jeszcze inni wierzą w to, że śmierć ciała uwalnia jakąś niematerialną cząstkę w nas, różnie ją nazywają, która Po tym, jak śmierć ciała następuje, ta niematerialna cząstka łączy się z jakąś kosmiczną energią, stapia się z nią, zostaje przez nią wchłonięta i staje się częścią tej kosmicznej energii. Z kolei jeszcze inni są przekonani, że kiedy umiera ciało, to ta niematerialna część człowieka zamieszkuje w kolejnej istocie. W jakimś nowym człowieku albo w jakimś zwierzęciu. Jeszcze inni wierzą, że to, co nas czeka po drugiej stronie, to będzie w zasadzie to samo, co mamy teraz, tylko tyle, że będzie ładnie wyremontowane. Żeby nie użyć takiego słowa odpicowane. Będziemy mieli piękny, wspaniały świat. Ten świat, ale po prostu odremontowany, czy odnowiony, pomalowany. A co na ten temat ma do powiedzenia Bóg w swoim słowie? Posłuchajmy. Księga Objawienia Jana, 21 rozdział, pierwsze 7 wersetów.
Potem zobaczyłem nowe niebo i nową ziemię. Pierwsze niebo bowiem i pierwsza ziemia przeminęły i nie było już morza. A ja, Jan, zobaczyłem święte miasto, Nowe Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, przygotowane jak oblubienica, przyozdobiona dla swego męża. I usłyszałem donośny głos z nieba. Oto przybytek Boga jest z ludźmi i będzie mieszkał z nimi. Oni będą Jego ludem, a sam Bóg będzie z nimi i będzie ich Bogiem. I otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu. I śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani bólu nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. A zasiadający na tronie powiedział: Oto wszystko czynię nowe. I powiedział do mnie: Napisz, bo te słowa są wiarygodne i prawdziwe. I powiedział do mnie: Stało się. Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec. Ja spragnionemu dam darmo ze źródła wody życia. Kto zwycięży, odziedziczy wszystko i będę dla niego Bogiem, a on będzie dla mnie synem.
Dziękuję. Widzimy w tym fragmencie kilka rzeczy, które pozwalają nam zobaczyć, chociaż niezbyt wyraźnie, bo wiele rzeczy, które Bóg pokazuje w swoim słowie dotyczących tego, co kiedyś gdzieś będzie miało miejsce, one są owiane pewnego rodzaju tajemnicą, są trochę jakby za taką mgiełką, za zasłoną i tam coś widzimy, ale tak nie do końca. Ja ostatnio mam pewne kłopoty z moim prawym okiem. Jak zamknę lewe, to tym prawym okiem widzę, ale takie trochę zamglone. Zdrowy jestem, żebyście się nie obawiali. Nie ma nic poważnego, to jest związane z moim wiekiem.
Pani doktor powiedziała, że mam się niczym nie martwić, jest wszystko w porządku. Ale niemniej jednak to powoduje, że jak patrzę prawym okiem, to widzę taki niewyraźny obraz. I z księgami prorockimi, również z objawieniem Jana jest trochę podobnie, że my pewne rzeczy widzimy, ale one są takie trochę niewyraźne. Nie do końca jesteśmy w stanie dostrzec szczegóły. Niemniej jednak pewne rzeczy pozwalają nam, pewne rzeczy Bóg pozwala nam zobaczyć poprzez to słowo, które do nas przekazuje, również i w tym fragmencie Księgi Objawienia Jana. Możemy zobaczyć, jak to wygląda nie z naszego ludzkiego punktu widzenia, nie co my byśmy sobie wyobrażali, jak myślimy o tym, co jest poza tą zasłoną, po drugiej stronie, ale co Bóg ma nam do powiedzenia. Pierwsza rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to z tego fragmentu wynika jasno, że świat nie zostanie wyremontowany. Cokolwiek byśmy o tym nie myśleli, to słowo mówi: zrobię wszystko na nowo. Wszystko będzie nowe. To jest o tyle istotne, że jeśli wiemy o tym, że ten świat jest przesiąknięty pewnego rodzaju słabością wynikającą z grzechu, cokolwiek na tym świecie się dzieje, czy dotyczy to życia ludzi, czy dotyczy to życia zwierząt, czy dotyczy to czegokolwiek innego, to podlega zepsuciu. Nie z własnej woli, nie dlatego, że świat tak sobie wymyślił, ale dlatego, że my jako ludzie upadliśmy i wciągnęliśmy całą resztę w ten nasz upadek. Więc Bóg da wszystko nowe. I wszystko uczynię nowe. Pierwsze niebo, pierwsza ziemia przeminęły. Coś nowego Bóg da. Jak to będzie wyglądało? Możemy już w tym momencie spekulować, możemy kombinować, możemy sobie wymyślać, możemy brać pod uwagę różne fragmenty Pisma Świętego, które o tym mówią, ale to jest istotne, że to nie będzie to, co jest tutaj odświeżone, pomalowane, wyszpachlowane i sprzedane jako nówka nieśmigana, jak to mówią. Nie, to będzie naprawdę nówka nieśmigana w ogóle. Druga rzecz to to, że Bóg nas nie wchłonie. Nie staniemy się częścią Niego. Bo tutaj czytam o tym, że Bóg mówi, ja jestem z nimi. Ja jestem z ludźmi, czyli ludzie dalej są. Nie są częścią Jego, nie, Jego jako istoty, nie stapiają się z Nim w jedno, ale są z Nim, a On jest z ludźmi. Tak nam to słowo pokazuje. W zasadzie tu jest ciekawe sformułowanie użyte, bo w większości tłumaczeń czytamy, że sam Bóg będzie z nimi i będzie ich Bogiem. Tak to zostało w tym tłumaczeniu oddane. I wiele tłumaczeń oddaje to w bardzo podobny sposób, że sam Bóg będzie z nimi. Ale kiedy sięgniemy do tego, co jest napisane przez Jana, co było napisane przez Jana, co on widział, co słyszał, to w zasadzie brzmiało to w ten sposób, a sam Bóg będzie Bogiem z nimi. To jest nawiązanie do Ewangelii Mateusza, kiedy anioł mówił o tym, że narodzi się Jezus, że narodzi się Syn Boży, to jest powiedziane, że nazwą go Emanuel. Bóg z nami. To jest ciekawe, że Jezus nie dostał imienia Emanuel. Zauważyliście? Dostał imię Jezus. A anioł powiedział, będzie miał imię Emanuel. Niektórzy powiedzą, o, mamy niezgodność w Piśmie Świętym. Miał być Emanuel, jest Jezus. Ale to imię Emanuel nie było imieniem własnym jego, tylko określeniem tego, kim on tak naprawdę będzie. On będzie Bogiem z nami. Jakby ktoś miał wątpliwości odnośnie tego, czy Jezus jest Bogiem, to anioł powiedział, On będzie Bogiem z nami. Bóg staje się człowiekiem i jest Bogiem z nami, jest Bogiem wśród nas, jest Bogiem z nami. Tutaj właśnie w objawieniu Jana czytamy, że sam Bóg będzie z nimi, albo On sam, Bóg będzie Bogiem z nimi. Emanuel w wieczności. Kolejna rzecz to, że ludzie nie znikną. Nie staną się częścią jakiejś uniwersalnej, kosmicznej energii, ale będą dalej istnieć. W jaki sposób będziemy istnieć? Znowu to jest kwestia interpretacji słowa i pewnej analizy tego, co Biblia nam mówi, ale będziemy dalej, ludzie będą dalej istnieć. Będziemy wyglądać prawdopodobnie inaczej niż teraz. Nie będziemy mieć problemu ze wzrokiem. Nie będziemy mieć żadnych problemów tak naprawdę, ponieważ to są wszystko rzeczy, które wynikają z grzechu, a ponieważ grzechu już nie będzie, więc nie będzie również skutków grzechu. Będzie nowa rzeczywistość. Niepojęte to dla nas jest. I dlatego, że jest niepojęte, to my czasami takie mamy pewne wątpliwości. Ale kiedy Bóg mówi, że tak będzie, to znaczy, że tak będzie. I to można powiedzieć, będzie jedna wielka, szczęśliwa rodzina, której tatą jest sam Bóg. Dzisiaj ta rodzina jest wielka, nie zawsze szczęśliwa. Nasze relacje z tatą czasami bywają trudne. Czasami chodzimy swoimi drogami, pomimo tego, tak jak mówiłem wcześniej, że On nam daje odpowiedzi, to my myślimy sobie, no dobra, spróbuję inaczej. Bóg mówi, nie rób. On mówi, a zobaczę, co będzie, kiedy zrobię.
Ale potem tak nie będzie. Nie będziemy mieli tego rodzaju problemów i nie będziemy mieli również konsekwencji naszych błędnych wyborów, ponieważ te wszystkie pierwsze rzeczy przeminęły. I to jest ciekawe, Bóg sam zapewnia, że te słowa są wiarygodne i prawdziwe. I dlaczego podkreślam akurat to, że te słowa są wiarygodne i prawdziwe? Ponieważ patrząc na to, co ludzie wymyślali, jakiego rodzaju poglądy, pomysły mieli ludzie, to Bóg może powiedzieć tak: te wasze pomysły i te wasze poglądy i to, do czego wyście doszli, to niestety nie jest ani pewne, ani prawdziwe, ani wiarygodne. Ale to, co ja wam mówię, to jest prawdziwe, to jest wiarygodne, to jest pewne. Zawsze będziemy mieli tego rodzaju wyzwanie. Jakiej odpowiedzi się uchwycić? Tak jak powiedziałem, pytania można zadać prawidłowe. Ty możesz zadać prawidłowe pytanie, inni mogą zadać prawidłowe pytanie i pytania same w sobie są czasami naprawdę genialne. Kłopot polega na tym, żeby szukać odpowiedzi u tego, który te odpowiedzi zna, a nie u kogokolwiek. Gdyby wszedł tutaj ktoś obcy i zapytał, kto jest żoną Marcina Zwolińskiego? Wielu z was wie, ale być może niektórzy musieliby się trochę zastanowić. Ja wiem na 100%, tak? Więc najlepiej byłoby podejść do mnie i zapytać mnie: Marcin, kto jest twoją żoną? Ja mogę wskazać. A i tak jest z każdym innym pytaniem, które mogliby ludzie zadać. Pytanie może być dobre, ale kogo pytamy? U kogo szukamy odpowiedzi? Kto jest tym, który na to pytanie nam odpowiada? Czytając to wszystko, mogę popatrzeć na moje życie nie przez pryzmat tego, co ludzie wymyślają, ale tego, co Bóg sam objawia. I mało tego, mogę popatrzeć na moje życie nie z perspektywy mojego życia tu i teraz, wszystkich problemów, kłopotów, braków, różnego rodzaju ograniczeń, ale mogę popatrzeć na to moje życie dzisiaj, patrząc na nie z perspektywy wieczności. Popatrzeć na to, co Bóg mówi o mnie, jak to wszystko się skończy, dokąd zmierzam. Nie zmierzam do nicości. Nie zmierzam do jakiejś otchłani, nie zmierzam do jakiegoś roztopienia się. Zmierzam do wiecznego, szczęśliwego, cudownego domu mojego taty.
Spróbujmy przypomnieć sobie ten logiczny ciąg sprzed tygodnia, dodając do niego ten jeden element z dzisiejszego rozważania. Jeśli wiem, skąd pochodzę, to wiem, kim jestem. A jeśli wiem, kim jestem, to znam swoją prawdziwą wartość. Jeśli znam swoją prawdziwą wartość, to wiem, po co istnieję. Jeśli wiem, po co istnieję, mam inną perspektywę na moje tu i teraz, bo wiem też, że to jest zaledwie przedsionek. Wiecie, jak wielu ludzi próbuje się trzymać kurczowo tego życia, tak jakby to było wszystko, co mają. I w rzeczywistości wielu ludzi w ten sposób funkcjonuje, że to życie dla nich jest wszystkim, co mają, więc trzymają się go kurczowo, nie zdając sobie sprawy z tego, że jeśli uwierzą Bogu, jeśli zaufają Jezusowi jako swojemu Panu i Zbawicielowi, to tam czeka ich coś, co jest absolutnie niewyobrażalnie, nawet nie mam właściwego słowa, nieskończenie lepsze. Chociaż nawet słowo nieskończenie dla nas tak naprawdę ono niewiele znaczy, bo tej nieskończoności nie rozumiemy. Wiem, że to, co tutaj mam, to jest zaledwie przedsionek czegoś, co czeka mnie, kiedy znajdę się po drugiej stronie. Jestem Bożym stworzeniem, ale to nie wszystko. Jestem chcianym, kochanym dzieckiem Boga, Wszechmogącego Pana i Stwórcy Wszechświata. Mogę nazywać Boga moim tatą, a Jezus jest moim bratem. Nie tylko moim Zbawicielem, nie tylko moim Panem, ale jest moim bratem. Jesteśmy częścią cudownej rodziny. Teraz żyję, ale to nie jest życie, które jest wszystkim. Tak naprawdę to życie tutaj to jest przedsionek tego, co mnie czeka w wieczności. I żyję też po to, żeby opowiadać, jak cudowny jest ten, który mnie stworzył, który mnie zbawił i który mnie zabierze do swojego domu, do domu taty. No tak, gdyby tylko filozofowie starożytni znali odpowiedzi na te pytania, zadawali naprawdę dobre pytania, ale odpowiedzi szukali nie u tego, który je zna, tylko gdzie indziej. U kogo ty dzisiaj szukasz odpowiedzi na twoje pytania? Czy tak wielkie jak pytania wielkich filozofów, czy może mniejsze pytania, ale dotyczące ciebie, twojego życia, twojej egzystencji tu na tym świecie i przyszłości? Kogo pytasz?
Chcę powiedzieć tak, ja nie jestem najlepszą osobą do tego, żeby zadawać mi takie pytania, ponieważ jestem tak samo ograniczony w wielu sprawach. Mogę powiedzieć, wierzę w to, że moje odpowiedzi są dobre, ale ja nie jestem Bogiem. Więc trzeba pytać tego, który wie na pewno. A więc dokąd zmierzam? Do domu taty. Ty też. Ty też. A jeśli jeszcze nie, to zachęcam cię do tego, żebyś dzisiaj przez wiarę wybrał się dokładnie w tym samym kierunku. Do domu taty. Amen.